W małej wiosce, gdzie czas płynął wolniej, mieszkał młody mężczyzna o jasnych oczach, w prostych szatach, o średnim wzroście i szczupłej sylwetce. Miał na imię Jakub i był znanym w okolicy górnikiem, pracującym w pobliskim kamieniołomie. Wspólnie z przyjaciółmi Martą, silną kobietą o ciemnych włosach, i Stasiem, wewnętrznie nieco zagubionym, ale otwartym na nowe doświadczenia, spędzał długie dni. Pewnego wieczoru, kiedy słońce chowało się za górami, przyjaciele usiedli przy ognisku. Opowiadali historie z przeszłości, aż Jakub z zafascynowaniem podzielił się swoją ulubioną opowieścią biblijną o Dawidzie. Jego opowieść o małym pasterzu, który pomimo niepewności stał się wielkim królem, zainspirowała Martę. Czyż nie przypomina to nas? Zastanawiała się głośno. Wszechpotężny Bóg wybiera nas, nawet gdy czujemy się mali. Stasiek, podziwiając siłę przyjaciółki, zdobył się na odwagę. Zdecydował, że czas zmienić bieg swojego życia. Jego historia ruszyła, a przyjaciele wspierali go w trudnych chwilach. Gdy Stasiek stanął w obliczu wyzwań, przypomniał sobie słowa Jakuba. Wszystko, co robimy z miłością, przynosi owoce. Uczył się, że każda decyzja, nawet najtrudniejsza, wymaga odwagi. To był czas przemiany, kiedy przyjaciele zaczęli wspólnie realizować codzienne zadania z radością, wsłuchując się w nauki Słowa Bożego. Z biegiem dni ich relacja tylko się zacieśniała, a przyjaźń rosła w siłę, ucząc ich wzajemnego wsparcia i otwartości na nowe wyzwania. Zrozumieli, że każdy nowy dzień to dar, a ich życie, pełne wartości i współczucia, staje się dla innych przykładem. Na koniec ich historia stała się inspiracją dla całej wioski. Pokazali, że warto słuchać siebie nawzajem, wierzyć w potęgę dobra i dawać innym wsparcie. Oto lekcja, którą przyniosła im ich wspólna podróż. Miłość, przyjaźń i odwaga mogą odmieniać serca, a ci, którzy w sercu mają Boga, są zawsze zwycięzcami, niezależnie od okoliczności.